Jeśli planujesz wakacje z Krakowa, to słuchaj, bo w sezonie lato dwa tysiące dwudziestego piątego będzie się działo. Kraków Balice dorzuca kilka naprawdę ciekawych nowości. Sprawdź, czy coś Ci wpadnie w oko. Na pokładzie lotu polecimy prosto na Paryż Orly. Startują te loty od trzydziestego pierwszego marca. Klasyka idealna na wypad do miasta miłości, zwłaszcza wiosną. WizzAir jak zawsze sypie kierunkami, jak z rękawa. W czerwcu odpalają cztery nowe trasy: Bazylea, Sofia, Bergen i Genua. Bazylea to szwajcarski klimat na styku trzech krajów. Sofia, górskie widoki i ciekawe miasto. Bergen, norweskie fiordy i piękne kolory, a Genua idealna na pizzę i włoskie zachody słońca. Ryanair też dorzuca coś nietypowego. Od końca marca mamy hiszpańskie Castellón, mało znane, ale bardzo wakacyjne, a od początku kwietnia Aberdeen w Szkocji w sam raz na coś mniej oczywistego. A jeszcze S A S wrzuca Kopenhagę, start dziesiątego kwietnia, miasto rowerów, kolorowych kamienic. No i teraz pytanie do Ciebie, który kierunek z Krakowa najbardziej Cię kusi? Pisz śmiało w komentarzu, jestem ciekaw, co wybierzesz. Subskrybuj, zostaw lajka i lecimy dalej z kolejnymi lotniskami.